Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci e, aplikację Good Notes, e, jedyną według mnie najlepszą do notowania. Niestety jest to aplikacja płatna, e, ale myślę, że jest warta swojej ceny. A więc jak wchodzimy, na początku pokazuje się nam takie menu i po lewej mamy dokumenty, potem mamy ulubione nasze foldery albo jakieś zeszyty, potem wyszukiwarka, czyli w wyszukiwarce możemy sobie znaleźć jakąś daną frazę, którą kiedyś w naszym zeszycie napisaliśmy. Potem udostępnione, czyli mamy tutaj jakieś różne udostępnione przez kogoś dla nas jakieś foldery, jakieś zeszyty. Oraz mamy marketplace, w którym możemy sobie kupować jakieś planery, jakieś takie naklejki albo takie to-do listy różne, wakacyjne, jakieś meal planery, czyli planery do jedzenia i jakieś pro planery. Ale zajmijmy się e, głównym naszym tematem. I tutaj mamy dokumenty. Jeśli klikniemy sobie tą pierwszą ikonkę w samej górze, tutaj jak widzicie przy godzinie, yy, usuniemy sobie to rozpraszacz, ten rozpraszacz po lewej. I tak, żeby stworzyć jakiś folder albo zeszyt, klikamy sobie nowy i tutaj mamy do wyboru zeszyt albo jakieś fiszki, folder, zdjęcia, skanów dokumenty. Możemy zrobić i zdjęcie, zimportować coś albo e, szybką notatkę, kiedy musimy coś na szybko zanotować. To więc zaczniemy od folderu. Żeby stworzyć folder, wystarczy kliknąć na folder i tutaj sobie możemy zmieniać różne kolory tych folderów. Na przykład weźmiemy sobie fioletowy i tutaj możemy sobie kliknąć na ikonkę i zależnie co chcemy na niej umieścić, nie musimy nic, jakieś takie ustawienia, to może być do historii i architektury, albo jakaś sztuka, historia, tu nie wiem, jakaś biologia na przykład, jakaś fizyka. No i nazwijmy sobie ten folder jako jeden i po, w prawym górnym rogu klikamy sobie Done, czyli zrobione. I tutaj mamy już ten folder. I w tym folderze można również sobie te wszystkie rzeczy umieszczać, yy, czyli żeby stworzyć nasz zeszyt, klikamy Notebook i możemy pierwszą sobie, pierwsze co to zmienić sobie okładkę. I tutaj dosłownie jest wybór bardzo duży, bardzo, bardzo.
Niektóre są płatne, ale w większości jest takich, że jest z czego wybierać. Weźmiemy sobie na przykład taki zwykły, mm, taką okładkę i tu jak mamy kolor różowy, to możemy sobie zmienić na jakiś inny. Możemy sobie wziąć taki na przykład czarny i obok mamy papier i papier również możemy sobie zrobić tutaj przy kolorze biały, albo żółty, albo czarny. I tutaj mamy zwykłe, jakieś kropki, w kratkę, jakieś w linie i takie szersze w linie, albo takie na zasadzie Cornella, albo jakieś różne inne mm, takie linie, albo kolumny, albo planery. I również można sobie mm, tu do muzyki niżej i można też sobie jakieś kupić na Marketplace. I tak, yy, niestety nie ma języka polskiego, więc pewnie większość z Was mm, użyje języka y, angielskiego, ale są też różne inne y, języki. I, ten, i weźmiemy sobie temat też jeden i utwórz zeszyt. I tutaj nam się pojawił ten zeszyt. I tutaj mamy tą naszą okładkę, tutaj mamy naszą mm, kartkę w kropki. I po lewej stronie mamy takie kropeczki cztery. Jak sobie je klikniemy, możemy zobaczyć wszystkie nasze strony. Na razie mamy dwa, ale możemy sobie dodać na przykład czystą białą kartkę. To już jest w zależności od Waszej preferencji. Można mieć różne kartki na tym samym zeszycie. I tutaj można sobie zapisywać jakieś strony, które potem będziemy się na przykład e, uczyli z nich. Tutaj mamy dalej lupkę, czyli możemy sobie wyszukać e, coś, co jakieś słowo padło w tym zeszycie. E, a potem mamy taką jakby czat i możemy zadać jakieś pytanie do GoodNotesa, co nas e, nurtuje. I tak. I poniżej mamy jakiś taki długopis i tym długopisem, jak klikniemy na niego dwa razy, mamy fountain pen, czyli taki e, długopis a la brush pen, podobny do brush pena, tylko jest troszkę cieńszy i możemy tu sobie różne zmieniać wielkości.
Następnie mamy ballpen, czyli taki zwykły długopis do pisania i brush pen, który najlepszy jest do robienia jakichś notatek. Też zależy od wielkości. Można sobie jakoś, w zależności od siły nacisku, można zmieniać sobie kolory. To już zależy od Was, jak będziecie chcieli go używać. Ale taki najzwyczajniejszy długopis według mnie najlepszy do pisania. To jest taki zwykły ten ballpen. O, i sobie można tak pisać. Potem mamy ołówek, którym też tak samo można sobie pisać i można sobie tutaj dodawać różne kolory do tego ołówka. Tak samo wrócimy do tego. Tu też możemy sobie różne kolory dodawać. Jeśli chcemy coś zmazać, jak klikniemy podwójnie, tutaj możemy sobie ustawić na precyzyjne zmazywanie, standardowe i takie zmywanie, które zmaże nam akurat dany jakby obszar, który właśnie napisaliśmy bez odgrzewania ręki. I tutaj możemy tylko, że wymaż sam jakby ten zakreślacz, albo taśmę, albo automatyczne. To już zależy wszystko od Was. I tu możecie sobie tak rysować. I tu u góry takie strzałki. Możemy sobie wrócić yy, albo cofnąć to, co pisaliśmy przed chwilą. Następnie mamy właśnie tą gumkę i tutaj możemy sobie ją zmazać. O, i tutaj sobie zmazujemy. Potem mamy mm, taką taśmę. Jak się uczymy, możemy sobie na przykład zamazać dany obszar i jeśli chcemy właśnie odpowiedzieć sobie na pytanie, na przykład co to było pod tym, jakieś na przykład robimy jakieś definicje czy coś takiego, to możemy sobie to odklikać i sprawdzić, czy to było dobre, czy nie. I dalej mamy takie kształty, w których też równie dobrze możemy zmieniać sobie kolor. I na przykład narysujemy sobie tu kółko, przytrzymamy, bardziej takie jajko wyszło. Jak przytrzymamy, to się zrobi takie kółko.
I dalej, jak sobie klikniemy w tą aplikację, to możemy sobie odznaczyć, żeby nam się to zakolorowywało. I możemy sobie takie kółko, jakieś takie trójkąty, jakiś taki prostokąt. Jak przytrzymamy, to nam się coś takiego zrobi. Potem jeśli chcemy przenieść, na przykład to trójkąt nam się nie podoba tutaj, to możemy sobie go przenieść. Jeśli klikniemy na ten trójkąt, tu jest taka druga e, aplikacja, jakby taki, taki drugi, takie cuśko. I tu możemy sobie to powiększać albo też mm, odwrócić, jeśli chcemy. I tak samo tutaj, jak chcemy, to możemy to powielać, kopiować, wyciąć, zmieniać kolor, na przykład na niebieski, czy jakiś różowy, pomarańczowy, żółty, jaki tam chcemy. Potem mamy naklejki, czyli sobie wstawiamy, możemy jakiś tekst sobie na tym napisać. Potem mamy takie jakby szybkie notatki, ale ja z nich nie korzystam, powiedziałabym. Jak ktoś chce, to tam one się tak pojawiają e, tak na rogu mniej więcej potem. I potem możemy sobie tu jakieś zdjęcie tutaj e, z naszej galerii, e, tu, tu w prawym górnym rogu wybrać, albo możemy tu tekst wstawić i możemy sobie wybrać czcionkę jakąś, tu ją powiększamy, zmniejszamy. Następnie są takie kreseczki, tu trzy i możemy ten tekst umieścić albo po lewej stronie, po prawej, w środku. I tu automatyczna zmiana mm, tych jakby przerw między tymi mm, wyrazami. Na przykład ym, napiszemy sobie cześć, cześć, cześć. I tutaj możemy sobie tym wszystkim e, manewrować, jak tam właśnie chcemy. Tu są mniejsze, większe. To już kwestia gustu. E, I tutaj równie dobrze można też zmieniać ten kolor. Tutaj możemy sobie też wybrać, jeśli chcemy, żeby ten tekst, który piszemy, był na jakimś tle. Czyli tu sobie wybieramy, to nie musi być. Tu sobie zmniejszamy, zwiększamy, jakie chcemy i możemy tym manewrować na wszystkie strony. I tak, u góry jeśli klikniemy, to to jest taki długopisik jakby, no to tu będziemy mieli to wszystko, co chcemy jakby napisać, te wszystkie nasze ustawienia. Tutaj dalej mamy też klawiaturę, żeby pisać i obok klawiatury mamy taki mikrofon i jak się uczymy, możemy nagrać się i potem odsłuchiwać podczas nauki. I dalej sobie idziemy. Jeśli coś napiszemy, to możemy sobie zamiast powiększania kartki, możemy mieć kartkę bardzo małą, a tutaj pisać sobie jakieś cyferki, literki, obojętnie co. I tu potem, jeśli dojdziemy do połowy strony, to pojawia się nam taki niebieski box i tu, jak zaczniemy dalej pisać, to to wszystko obok siebie będzie cały czas się pisało. Na przykład coś takiego, buźka. I nie musimy tego w ogóle przejmować się, żeby to jakoś sobie przesuwać tutaj. Możemy zwiększać, zmniejszać i jak sobie to odklikamy, to sobie możemy to przesunąć i widzimy, że w pierwszej linijce sobie napisaliśmy bez przybliżania. Następnie mamy linijkę, która jest użyteczna, jak na przykład chcemy coś sobie narysować, jakiś trójkąt na przykład, przykładowo weźmy sobie może jakiś inny kolor, na przykład taki niebieski. I tu chcemy na przykład sobie jakiś taki trójkąt zrobić, obojętnie jaki. I tu nam się też ilość pokazuje stopni, pod jakim yy, tym trójkątem zrobiliśmy. Jeśli ktoś ma matmę albo jakieś takie przedmioty z tym związane, może tej miary używać. Następnie mamy takie yy, jakby lasery i tym laserem sobie na przykład jak się uczymy, to sobie tak pod tym na przykład podkreślamy albo tak zaznaczamy, żeby bardziej zapamiętać coś, albo zaznaczamy sobie takim laserem. To już kwestia gustu, jak chce się, czy chce się mieć dłużej ten laser, czy krócej. Następnie tutaj mamy timer i stopwatch, czyli jeśli chcemy jakiś sobie przez jakiś okres czasu um, używać danej aplikacji, to sobie jakby danej aplikacji, mam na myśli tej aplikacji, tylko się uczyć przez dany czas. I potem da, mamy u góry taki dodawanie stron. Możemy dodać stronę przed tą obecną, po naszej, tej, albo jako ostatnią. I można tu sobie Właśnie tak dodawać te strony, ile się tam chce ich, ile nam jest potrzebne. Potem to jest zapisanie strony, czyli jak tutaj mieliśmy ją zapisaną, to jak klikniemy właśnie tą pierwsze trzy, cztery takie kwadraciki, to tutaj mamy wszystkie strony. I dalej mamy udostępnianie. I możemy to udostępniać, wydrukować. I ostatnie trzy kropeczki. I tu możemy skopiować stronę, wyczyścić, do kosza, wyrzucić. Więc to już zależy od Was, co chcecie tam dalej z tym robić. I jeśli chcecie sobie wyjść z tej strony, po prostu klikacie na ten domek. I możecie i tak samo, jak chcecie jakieś fiszki, to możecie też tutaj właśnie dajecie tytuł, tutaj zmieniacie i sobie piszecie na przykład A i tu coś sobie piszecie na przykład jakąś daną frazę, a tutaj odpowiedź i sobie tak robicie te fiszki. I tutaj tak samo możecie sobie je sprawdzać, jakie zrobiliście. I klikamy domek i tu są nasze foldery. I jak wracamy do dokumentów, cały czas jak klikniemy na nasz dokument, jest nasz zeszyt, jest, na którym wszystko się zapisuje. Na ostatniej stronie, której mm, robiliśmy. Możemy sobie wszystko tutaj usunąć. Żeby to usunąć, wystarczy kliknąć delete i już tutaj mm, nie mamy nic. Yy, I to tutaj sobie wracamy na domek. I jeśli zedytujecie, to ta ostatnia edytowana yy, zeszyt pójdzie na przód. I możecie sobie naprawdę sporo tutaj książek e, wstawiać. Na przykład jak są ulubione, to to będą wasze wszystkie ulubione foldery. I to jak macie właśnie sporo folderów, to się przydaje, żeby odnaleźć się w tych dokumentach. Żeby usunąć jakiś dany folder, po prostu move to trash, czyli wyrzucamy do śmietnika takiego wirtualnego. No i mamy takie foldery, które potrzebujemy. Na przykład ja tutaj mam foldery z obecnego semestru i są właśnie takie, no, różne zeszyty. I chyba to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Cześć!